Dzień dobry, to my! Niech nikt cię nie rusza! Mówcie, gdzie jest wasz smakowity pyłek, który zbierałyście cały dzień!
Ach, nic wam nie powiem, nędzne łotry! Wynoście się z mojego ula!
<laughs> Odlecimy, ale tylko wtedy, gdy powiesz nam, paniusiu, gdzie jest pyłek, he?
Nigdy nie dowiecie się tego ode mnie!
O, czyżby? <laughs> Jeszcze się przekonamy, wasza wysokość.
O nie, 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 królowa! Już nie musimy jej nic mówić.
To bardzo samolubnie nie podzielić się zbiorami ze swoimi dobrymi przyjaciółmi, nieprawdaż?
Ręce przy sobie, łobuzie!
<laughs>
Gucio, nikt nie może się dowiedzieć, że w ulu są osy. Musisz jakoś zagadać pszczoły, a ja zostanę tutaj.
Ale co? Co zamierzasz zrobić?
Wykorzystam ten zepsuty pyłek.
Jej wysokość ma ochotę pobawić się z wami w chowanego.
Słucham?
Szybko, chowajcie się!
Przed królową?
Nie zapomnij powiadomić innych pszczół!
Wynoście się, złodziejaszki! A, raz, dwa!
Au! Ej, ty! Co ty tutaj robisz? A to co takiego? Ej, czy to nie pyłek, którego szukamy?
No skąd? Nic podobnego!
<laughs> Doprawdy? Nikt do tej pory cię nie nauczył, że to bardzo nieładnie mówić nieprawdę starszym?
Nigdy, słyszycie, nigdy nie pozwolę wam zabrać naszego przepysznego pyłku!
<laughs> Tak, tak, jasne. <laughs> Zejdź nam z drogi. <laughs> Ten pyłek już jest nasz. <laughs> Spadamy stąd. <laughs> Żegnamy pani najważniejsza.
Świetnie się spisałaś, Maju.
He? Chowajcie się! Szybko, szybko! Nadlatuje królowa!
<laughs>
Gucio, Maja! Gdzie oni się podzieli? Opuścili posterunek. E?